Hej Joanna.
Cześć, witam.
Na samym początku chciałbym Cię poprosić, żebyś nam się trochę przedstawiła, powiedziała o sobie parę zdań.
Okej. Jestem trychologiem w Sky Clinic, trychologiem, czyli najprościej mówiąc specjalistą od włosów. A biorąc pod uwagę naszą specjalizację, czyli transplantację włosów, które wykonujemy w klinice na co dzień, o przeszczepie włosów wiem prawie wszystko.
No właśnie w tym temacie. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o wpływie łysienia na stan psychiczny i samopoczucie osób dotkniętych właśnie tym problemem.
Okej. Cieszę się, że o tym rozmawiamy, bo jest to duży problem dla wielu, wielu osób. Mam na myśli tutaj kobiety i mężczyzn w różnym wieku. Nasi pacjenci to niekiedy szesnasto-, siedemnasto-, dwudziestolatkowie. Ci najmłodsi, najstarsi to, to osoby nawet po osiemdziesiątym roku życia, które przychodzą do nas ze swoim problemem związanym z wypadaniem włosów albo zaawansowaną utratą włosów już, szukając wsparcia, tak?
Mhm.
Szukając jakiegoś dobrego, skutecznego rozwiązania.
I co tak naj, najczęściej, jakie uczucia im doskwierają?
Pacjenci, ci pacjenci, którzy są otwarci na to, żeby o tym mówić, o braku samoakceptacji, o tym, że nie akceptują swojego wyglądu na co dzień w lustrze albo są zaniepokojeni wypadaniem włosów, tym, że widzą włosy, które nadmiernie wypadają.
Mhm.
Oczywiście mówią o tym, że no przeszkadza im, przeszkadza im to na co dzień, tak? Chcieliby zrobić coś w kierunku poprawy swojego samopoczucia i faktycznie to jest dla nas ogromna radość, kiedy, kiedy to widzimy się z pacjentem po roku od zabiegu, albo nawet i wcześniej. Czasami są to cztery sześć miesięcy po zabiegu, gdzie już widać wzrost włosów w miejscach, gdzie tych włosów brakowało i tę radość pacjen-, pacjenta.
To jest na pewno ważne. Umówmy się, żyjemy w czasach, gdzie no, wygląd y, bardzo mocno wpływa na to, kto ma jaką samoocenę. Więc no.
Tak, samoocena, akceptacja swojego wyglądu to jest jedno, ale też często zawody, które nasze pacjentki, nasi pacjenci wykonują, które wręcz często no, wymagają tego nienagannego wyglądu i ta fryzura albo pomaga pacjentowi w tym codziennym życiu, albo, albo może przeszkadzać, czyli oczywiście brak, tak?
Mhm.
Brak włosów.
Okej. I jakie w takim razie są sposoby y, takie rekomendowane dla pacjentów przy takim właśnie złym samopoczuciu, jak tutaj sobie właśnie radzicie z takimi problemami?
Mhm. To znaczy tak, o ile jeżeli mamy sytuację powiedzmy taką zaawansowaną u pacjenta, mającą wpływ na przewlekły, związaną z przewlekłym stresem, który no niestety przy wypadaniu włosów jest tym pierwszym albo w łysieniu androgenowym drugim czynnikiem, który, który Wzmaga to wypadanie włosów. Dlatego też zawsze mówię do pacjentów, że naprawdę ten stres, czy przed zabiegiem, opierając się już tutaj na transplantacji włosów, czy też po, naprawdę nie jest potrzebny.
Mhm.
Cieszę się, kiedy pacjent na co dzień umie sobie radzić z tym stresem poprzez zagospodarowanie swojego czasu wolnego. Często pacjenci, są to pacjenci, którzy uprawiają sport. Wiadomo, to jest też zawsze jakimś sposobem na lepsze samopoczucie, tak? Więc to ten pierwszy krok, no ale przede wszystkim konsultacja i diagnoza, tak? Doszukanie się. Moją rolą jest też nie tyle diagnoza samej skóry głowy i przeprowadzenie wywiadu z pacjentem, ale znalezienie przyczyny. Jeżeli to ma być medycznie nazwane, czyli Panie Krzysztofie, mamy do czynienia u Pana z łysieniem androgenowym, bo to widzimy w obrazie trichoskopowym, tak wynika z wywiadu, takie mamy u Pana uwarunkowania genetyczne, bądź z badań, z wyników yy, krwi, to, no to też wiemy oczywiście, jak pacjentowi pomóc i jaką opieką go objąć.
No okej, ale to jakie w takim razie rozwiązania proponujecie najczęściej a, osobom dotkniętym właśnie łysieniem?
Mhm. Jako profesjonalna klinika podchodzimy oczywiście holistycznie do tematu wypadania włosów, zaczynając od konsultacji, o czym już wcześniej wspomniałam, konsultacji albo na żywo w klinice, albo jeżeli nie ma takiej możliwości, konsultacji online, przeprowadzonego wywiadu, jeżeli jest taka potrzeba skierowania pacjenta, skierowania pacjenta na badania, oczywiście badania skóry głowy. Jeżeli mamy taką możliwość zakwalifikowania pacjenta, pacjentki do zabiegu transplantacji włosów, co jest najskuteczniejszą formą przy łysieniu, przy łysieniu androgenowym, to, to właśnie jest jako naj, nasze najlepsze rozwiązanie, które potrafi w miejscu, w którym brakuje włosów, przywrócić naturalny, zawsze to podkreślam, bo jest to nasz cel, naturalny wygląd fryzury i uzupełnić braki.
Mhm. Mhm. No tak, no tak. To na pewno, to na pewno wpływa e, na polepszenie jednak tego samopoczucia.
I to bardzo szybko.
I to, no właśnie, no właśnie a propos tego czasu. Tutaj mówimy o pierwszym etapie, o etapie przed zabiegu, e, przed zabiegiem, w trakcie zabiegu, a co w momencie, co, co tutaj byś powiedziała o tym etapie po, pozabiegowym? Czy wtedy też y, obejmujecie właśnie taką opieką, jeszcze rozmowami? Jak to wygląda?
Zdecydowanie tak, podkreślam to zdecydowanie, bo ta opieka i ten kontakt pacjenta ze specjalistą, pacjenta z lekarzem jest potrzebny. Wręcz wręcz odważę się powiedzieć konieczny, ponieważ sam zabieg transplantacji włosów nie rozwiązuje problemu wypadania włosów przy łysieniu androgenowym, jeżeli oczywiście z łysieniem androgenowym mamy, mamy do czynienia.
Mhm.
Dlatego też te wizyty kontrolne, ten kontakt ze specjalistą, ta dobrze dobrana pielęgnacja pozabiegowa, no jest to jeden z etapów składających się na sukces całej tej procedury.
No właśnie, wydaje mi się, że to jest bardzo ważne. Tak sobie wyobrażam, jakbym był właśnie taką osobą. E, chciałbym na pewno, żeby jednak ktoś mnie prowadził, żebym zawsze mógł porozmawiać właśnie ze specjalistą, co jest ważne, specjalistą jednak.
Mhm.
E, no i żebym mógł rozwiać jakieś swoje wątpliwości, bo to, że zabieg się wykonał, no to chyba to nie wszystko, co nie?
Tak. Tak.
Jeszcze, jeszcze no warto, cała, cały jest później ten etap właśnie po, po tym zabiegu. Okej, a mogłabyś w takim razie przybliżyć jakąś y, historię właśnie jakiegoś pacjenta właśnie w tym aspekcie?
Szczęśliwego pacjenta.
No właśnie szczęśliwego pacjenta.
E, tak, oczywiście takich pacjentów jest wielu. E, dlatego mówię o, o tym, że wielu pacjentów, ponieważ tutaj w samym Wrocławiu wykonujemy codziennie trzy transplantacje włosów u naszych pacjentów włosów, ale też przeszczepy brwi, rekonstrukcję brody, tak.
To dużo.
Czyli mamy wielu pacjentów, co się przekłada na to, że jest nas wielu specjalistów, po to, żeby, żeby pacjent wiedział, do kogo może się zwrócić i też poprzez wiele źródeł.
Mhm.
A to wszystko przekłada się właśnie na poczucie bezpieczeństwa przez pacjenta, dosłownie na lepsze przyjęcie się graftów. Zawsze powtarzam pacjentom o tym, że, że z nami mogą czuć się bezpiecznie, że mogą wiedzieć, że, że w każdym momencie mm, mogą się do nas zwrócić z pytaniem i tak też się dzieje. Nasze przygotowanie, nasze sprecyzowane, wypisane na kartce zalecenia pozabiegowe to jest jedno, ale widzę po pacjentach właśnie, że, że, że tego potrzebują. Jeżeli chodzi o przykłady, o przykłady naszych pacjentów, od razu przychodzi mi do głowy pacjent, który pojawił się u nas w tamtym tygodniu.
Mhm.
Pan, pozdrawiam zresztą, pozdrawiam serdecznie. Pacjent jest pół roku po, po przeszczepie włosów i pomimo tego, że efekt u niego to czterdzieści procent sukcesu, bo te włosy w drugiej połowie roku będą się w dalszym ciągu dogęszczały, to pacjent chciał się podzielić z nami swoją radością, co na szczęście, na szcz- na szczęście mamy nagrane. Nie każdy pacjent też oczywiście, co, co szanujemy, nie każdy zgadza się na udostępnienie swojego wizerunku, natomiast czasami ta radość przybiera tak na sile, że, że pacjenci chcą się dzielić ze swoimi nie tylko bliskimi, ale naprawdę, jak to powiedział pan Dawid, z całym światem swoją radością.
Mhm.
I ten efekt widać, tak? U pac- wspomnianego pacjenta u którego brakowało włosów na całej górze, na całej górze fryzury. Mamy już po tych sześciu miesiącach efekt, gdzie zarówno i korona głowy, jak i cały tutaj skalp jest pokryty włosami.
Mhm. Czy właśnie w tej, em, tutaj, że tak powiem, w tej historii całej i tak dalej, em, dużo było właśnie tej całej opieki psychologicznej, mm, takiego prowadzenia właśnie tego pacjenta pod tym kątem?
Mhm. To znaczy, ja też zaznaczę, że ja nie jestem ani psychologiem, ani terapeutą, natomiast na pewno można to w taki sposób nazwać, że ten pacjent ma wsparcie, zresztą podkreślał to w swojej wypowiedzi, że w każdym momencie mógł i, i wiedział, czuł tą, czuł tą opiekę, mógł skonsultować się z nami, czy to drogą mailową, czy to drogą telefoniczną, czy nawet poprzez różne komunikatory.
Okej. Mhm.
No i finalnie umówić, umówić się na kontrolę. Przyjechał do nas z daleka.
Mhm.
Zresztą jak wielu, wielu pacjentów, ja zawsze osobiście zachęcam do tego. My tutaj jesteśmy dla pacjenta. Ja, jako ten osoba pośrednicząca w kontakcie pomiędzy pacjentem a lekarzem, ale oczywiście ta pozabiegowa opieka sprawowana przez lekarza prowadzącego, lekarza transplantacji włosów.
Okej, na samym końcu chciałbym jeszcze tak naprawdę zapytać, mówimy tutaj o mężczyznach i to jest, y, transplantacja włosów tutaj u, u mężczyzn, o łysieniu, ale co byś powiedziała właśnie o, o takich osobach, jednak kobietach, które przychodzą, e, no właśnie z takim problemem?
Tak, coraz częściej wykonujemy transplantację włosów u kobiet. Niekiedy są to zabiegi, które nazywamy zabiegami kosmetycznymi, tak? Niekoniecznie związanymi z diagnozą łysienia androgenowego u kobiet, choć i takie występują.
Mhm.
Mam na myśli obniżenie linii czoła, mam na myśli zagęszczenie zakoli i od razu też ostatnia, w ostatnim czasie, tak, no bo to nie było może nie wiem, około dwóch tygodni temu, pacjentka na wizycie kontrolnej po czterech miesiącach od zabiegu, gdzie zaznaczę, że włosy po przeszczepie, wło- włosy po transplantacji rosną od drugiego, trzeciego miesiąca do roku czasu, a nawet i dłużej.
Mhm.
Natomiast dzięki tej współpracy z pacjentem, dzięki naszej opiece, dzięki temu, że pacjenci słuchają naszych zaleceń, stosują rekomendowane przez nas preparaty, stosują leczenie zalecone przez lekarza, naprawdę u takich pacjentów obserwujemy szybszy wzrost włosów i mocniejsze zagęszczenie. Ale może nie będziemy się na tym dzisiaj skupiać aż, aż tak bardzo. W każdym razie pacjentka, która po czterech miesiącach przyjeżdża do nas i, i, i mówi tak o swoich uczuciach, o swojej poprawie właśnie tego samopoczucia na co dzień, o swojej radości, kiedy patrzy w lustro, I widzi zakola, których nigdy nie miała, zakola, które były przez jej całe życie przerzedzone, a dzisiaj widzi na taką długość kilku centymetrów rosnące włosy. Także no, dla nas jest to ogromna nagroda, cieszymy się, jak pacjenci przyjeżdżają, jest to też ogromna motywacja dla, dla nas, dla naszej pracy, także dziękujemy.
Super, super, dziękuję Ci bardzo. Dzisiaj właśnie sobie rozmawialiśmy e, o tym aspekcie zdrowia psychologicznego, psychicznego przy wypadaniu włosów. Wydaje mi się, że bardzo dobrze tutaj opowiedziałeś, wy-, wykorzystaliśmy ten temat, wyczerpaliśmy. E, chciałabyś coś jeszcze dodać?
Tak, każdą osobę, która zastanawia się nad tym, czy, czy udać się do specjalisty już teraz, czy może jeszcze poczekać. Każda osoba, która zmaga się z wypadaniem włosów, a przyczyn tego może być bardzo dużo. Nie będę teraz oczywiście wymieniała, natomiast jeżeli cokolwiek taką osobę niepokoi, zachęcam do kontaktu z nami, zachęcam do umówienia konsultacji. Naprawdę możemy pomóc, nawet zdalnie. Podkreślam to, ponieważ wiem, że wielu naszych pacjentów mieszka na drugim końcu Polski, w Europie, a nawet i mam pacjentów ze Stanów, pacjentów umówionych, czy też już po transplantacji włosów.
Mhm.
Także zachęcam do tego kontaktu i, i pomożemy.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również. Pozdrawiam.